Jakiego przeżywania władzy, królowania uczy nas Bóg? Nie ten, który sprawił porażkę Madianitów. No, uczy nas tego, że jest taki rodzaj władzy, który niewiele ma wspólnego z siłą, z przemocą, z bronią, z wielkością. Dlaczego On ma nad nami władzę? Widzieliście jakieś jego wojsko? Dlaczego On ma nad nami władzę? No ma ją dlatego, że ma nad naszym sercem. Niczego na nas nie wymusza. Jak w spotkaniu z Jezusem nigdy nie czujesz się pod butem. Jego władza nad nami nigdy dla nas nie jest uciążliwa. Nigdy nie jest nas ograniczająca. Nigdy nas nie spina. To jest tak niesamowite doświadczenie, właśnie doświadczenie wolności. Możesz podejść do Jezusa tak blisko, jak już się bliżej nie da. I tak masz zawsze poczucie, że możesz się obrócić na pięcie i pójść. Do niczego cię nie zmusza, do niczego cię nie gwałci. Nie ma takiej siły, a jeśli ma, to jej nie używa. Ale ma nad nami rzeczywistą władzę, bo to jest władza nad sercem.